Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w kolejnym naszym codzienniku. Dzisiaj e, troszeczkę inaczej, bo e, jestem w drodze, e, więc pozdrawiam Was e, z mojej trasy, z mojego szwendania się. E, I no, z tej racji też e, no, nie, nie mam jak przeczytać Wam Ewangelii, więc zachęcam Was do tego, żebyście sami teraz sobie poczytali. Ewentualnie znajdziecie ją w, w linku w opisie nasze, naszego dzisiejszego codziennika. A więc teraz czas na słowo. Moi drodzy, dzisiejsza Ewangelia, ona troszeczkę sprowokowała pewien temat, o który chciałbym poruszyć, mianowicie temat spowiedzi. No bo generalnie wiemy o tym, że to Chrystus jest tym, który uwalnia nas od zła, od grzechu. To On jest tym, który też przychodzi, żeby dawać nam wolność i On panuje nad mocami zła, tak? I tutaj On chce, żebyśmy uwolnieni Jego łaską, Jego miłosierdziem, żyli w wolności dzieci Bożych. I to jest jakby cel, do którego, który Chrystus stawia przed nami, tak? Chce, żebyśmy żyli pełnią naszego życia, chce, żebyśmy się cieszyli tym życiem, żebyśmy w sposób autentyczny i prawdziwy odkrywali to, kim my jesteśmy, do czego jesteśmy powołani, po to, żeby być człowiekiem szczęśliwym, nawet pośród różnych trudności, nawet po, pośród różnych przeciwieństw. Ale generalnie chodzi o ten poziom szczęścia, nie takiego sztucznego, ale bardziej takiego szczęścia, które bierze się z, te, z tego wewnętrznego przeświadczenia, że jestem na właściwym miejscu i że tak naprawdę nie ma niczego, co by mnie paraliżowało, co by sprawiało, że moje życie jest ograniczone, czy ono jest w jakiś sposób no, dosyć mocno no, zniszczone przez zło, przez, przez grzech, przez, przez jakieś takie historie, które, które sprawiają, że nie, nie potrafię zrobić kroku do przodu. Więc tutaj jakby tą podstawową rolę do, do uwolnienia człowieka z tego zła yy, wiedzie, czy, czy, czy ma sakrament, sakrament pokuty. I tutaj chciałbym, żebyśmy o tym sobie troszeczkę powiedzieli, bo ten sakrament pokuty jest dla nas bardzo, ale to bardzo ważny. Otóż, słuchajcie, dzisiaj jest taka tendencja w, też i w Kościele, zresztą to zauważyłem pracując też w, i w Szwajcarii, że my się boimy, czy nie chcemy przychodzić do kapłana po to, żeby wyznawać swoje grzechy. Bo nam się wydaje, że cóż, no będziemy mówić temu człowiekowi, który jest takim samym grzesznikiem jak my, swoje grzechy i co to mi da, tak? Co to zmieni w moim życiu? Otóż, kochani, zmieni wszystko. Eee, zmieni każdą dziedzinę twojego życia. Dlaczego? Dlatego, że w konfesjonale nie działa kapłan, On jest tam postawiony w imieniu Chrystusa, ale działa tam sam Chrystus. To Jezus cię uwalnia z grzechów, nie ksiądz. To Jezus uzdrawia twoje serce, nie ksiądz. To Jezus sprawia, że e, zaczynasz patrzeć na swoje życie z zupełnie innej perspektywy, nie ksiądz. To Jezus ci pokazuje prawdę o tobie samym, nie ksiądz. Ksiądz jest takim samym grzesznikiem. Ja tak samo e, potrzebuję e, spowiednika, potrzebuję kogoś, kto mnie uwolni z moich grzechów, bo ja tak samo upadam, ja jestem tak samo słaby jak i wy. E, wszyscy jesteśmy słabi, tak? Ale z drugiej strony e, mam tę świadomość, że Bóg dał mi e, do, dla mojej posługi, do tego, żebym pełnił tę posługę, też władzę uwalniania człowieka od grzechów, uwalniania człowieka od tego brzemienia e, zła, które, które człowieka zniewala. I, I to jest pomysł samego Chrystusa, to jest pomysł autorski Jezusa Chrystusa, naszego Pana i Zbawiciela, który chce, żebyśmy właśnie przez ten, ten moment naszego wyznawania grzechów byli od nich uwalniani. To jest też pewien element psychologiczny, bo zobaczcie, bo kiedy ja zaczynam mówić na głos o swoich problemach, to wtedy ja zaczynam na te problemy zupełnie inaczej patrzeć. Jeżeli ja, taki przykład z, z dzieciństwa, jeżeli, <laughs> nie tylko z dzieciństwa, jeżeli ja przyznam się do jakiegoś zła, które popełniłem, to, to ten akt przyznania się, czyli wzięcie tak de facto na siebie odpowiedzialności za to, co zrobiłem, sprawia też, że ja staję się od tego wolny. Nawet w obliczu e, konsekwencji, w obliczu tego, że muszę wziąć na siebie również e, jakby no, no konsekwencje tego swojego czynu. Ale to sprawia pewną wewnętrzną, psychicz-, psychiczno-emocjonalną wolność. A zobaczcie, że to wszystko jest jeszcze dosyć mocno, e, że tak powiem, ubrane w Bożą łaskę, w Boże miłosierdzie. Że oprócz tego elementu psychologicznego, ludzkiego, jest jeszcze ten element Bożej łaski, Bożej miłości i Bożego miłosierdzia. A zatem nie bójmy się sakramentu pokuty, a nawet ja zachęcam do tego, żeby w miarę regularnie do tego sakramentu przystępować, bo to jest też doświadczenie wielu osób, że kiedy ja żyję ciągle w łasce uświęcającej, czyli kiedy Pan Bóg daje już mi taką zdolność do tego, żeby unikać tych grzechów ciężkich, grzechów śmiertelnych, to wtedy zupełnie inaczej też funkcjonuję jako człowiek, tak? Że te, wtedy ten, ten, ta jakość tego mojego życia, ona też jest zupełnie inna, jest lepsza. Czuję się bardziej wolny, czuję się bardziej swobodny. No, także nie bójmy się konfesjonałów, trzymajmy się Pana Boga właśnie w, przy tych kratkach, a On będzie sprawiał, że będziemy coraz bardziej wolni, coraz bardziej szczęśliwi. To tyle na dzisiaj. Życzę Wam błogosławionego, dobrego dnia. Szczęść Boże.